You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us glow, cause we're golden. You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them.
Hejka kochani, witamy Was szóstego grudnia w Mikołajki. Dokładnie, czyli mamy szósty vlogmas i zaraz przejdziemy do otwierania kolejnych kalendarzy. Ehm, ale życzę Wam udanych Mikołajek, chociaż wie, jak to zobaczycie, to już będzie koniec dnia, czyli koniec Mikołajek. Ale mam nadzieję, że dostaliście super prezenty. Pochwalcie się w komentarzach, co dostaliście. Możecie się rozpisać jak tylko możecie. Wiem, że pod ostatnim vlogiem komentarze były wyłączone, ale już są włączone, więc możecie tam wrócić i skomentować. No i napiszcie koniecznie, możecie się tam chwalić jak tylko chcecie, co dostaliście. No, ja wam później pokażę, co dostałam, ale zobaczcie, takie kolczyki sobie wczoraj kupiłam. Dzisiaj w szkole robiły furorę. No ale dobra, zaczynamy otwierać kalendarz. Pierwszy oczywiście to będzie mm, z czekoladkami. Tutaj mamy szóstkę. Się boję, że sobie złamię paznokcie, chociaż jutro idę już na paznokcie, więc jest git. Co tu mamy? O nie. Mamy tutaj czapeczkę, małą czapeczkę słodką. Taką o, bardzo ładna, tutaj położę obok. I tutaj też mamy coś, od, od mojej mamy kalendarz, więc tak. Nie pytajcie się, no. Zapakowane oczywiście. Dokładnie. Znowu mi to przypomina perfumy. A. Mamy tutaj dziwnym trafem jeden zakreślacz. I to czerwony, czerwonego.
Czerwonego zakreślacza jeszcze nie mam, ale na skórze bardzo ładnie wygląda. Tak wygląda na skórze. Bardzo ładny. Na skórze wygląda trochę jak taki, jak taki różowy, taki malinowy różowy. Nie wiem, czemu zawsze jak testuję jakiekolwiek flamastry czy coś, to zawsze testuję je na ręce. No ale jeśli chodzi o dzisiejsze rzeczy z kalendarzy, no to mamy czerwony zakreślacz i czekoladkę, którą sobie zjem. Tak. No. Hejka kochani. E, odzywam się do Was po jakimś czasie. Piję sobie herbatkę. Bardzo dobra grejpfrutowa. Dzisiaj podkradliśmy mojej koleżance z klasy. No. Mm. Czyli nie tyle, że podkradliśmy, ale ona powiedziała, że możemy sobie wziąć, bo po prostu za dużo herbat dostała na Mikołajki i raczej wszystkich nie wypije. A więc się podzieliłam <laughs> jeszcze dwie im, imbirową i jakąś tam, nie wiem, relaksującą, coś takiego. Ale herbatka bardzo dobra. W ogóle nie wiem, która jest nawet godzina. Sprawdzę sobie na zegarku, tylko jak wyleję tą herbatę, to się chyba zatłukę. A jest siedemnasta czterdzieści jeden, więc super. Mamy dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Um, no i co? Na dworze już niestety ciemno. Już od dwóch godzin, więc no. Mm, jeśli chodzi o to, co się dzisiaj u mnie w szkole działo, to miałam sprawdzian z E D B. Mieliśmy Mikołajki oczywiście na wychowawczej. I, i tyle w sumie ciekawego. Moje kolczyki już niestety zdjęłam. W sensie sama mi spadły, jak się położyłam. No ale cóż. W ogóle jutro idę na paznokcie, więc mega dobrze. Teraz zrobię wam taką pogadankę tutaj. Ale jutro na szczęście idę na paznokcie, więc jest mega. A właśnie, ja wam nie pokazałam, co dostałam na... ogólnie na Mikołajki. Hejka kochani. Witam was w siódmym i szóstym vlogmasie. Jak wiecie, wczoraj nie było vlogmasa, ponieważ, no nie ukrywam, miałam za mało materiału, żeby wrzucić wam vlogmasa, a nie chciałam takiego, wiecie, na odwal wrzucić, więc stwierdziłam, że taki jeden dzień przerwy. Myślę, że będzie ok. Dzisiaj będziemy mieli dwa dni połączone i dwa razy otwieranie kalendarza, dokładnie. Więc zabierzmy się od razu za otwieranie. Dzisiaj jest siódmego grudnia, ja to już tutaj wyczaiłam. O, to tak jakoś szybko wyszło, więc ten już mamy otworzony. I mamy taką łyżwę, wybaczcie za mój paznokieć, ale mi się złamał. Tutaj mamy łyżwę, więc jest git. I oczywiście przyszedł czas na ten kalendarz.
O, tak! Jest to, mm, to takie, y, taki cukierek, który właśnie moja mama kupiła w Douglasie. Ja go, ja go też widziałam. No, ej, wiecie co, chyba jednak wezmę nożyczki i, i to po prostu przetnę, ale fajnie, musiała pewnie trochę uciąć, żeby się zmieścił, ale czadowo, to już, to już nic nie ma, nie ma. Ale mega. Ja już się domyślałam, co tam może być, ale nigdy nie byłam pewna. O, dobra. Przecięłam to. Można rozwalać. Się żartuję. To jest pewnie kula do kąpieli. Tak, to jest taka mała kula do kąpieli. Ale ładnie pachnie. Ej, to jest mega. Dzisiaj sobie chyba ją wykorzystam, jak będę później tańczyć. To może sobie wykorzystam. Ale ona pięknie pachnie, więc no, dzisiejsze zdobycze to mamy kulę do kąpieli i takie, u, taką ły-, łyżwę. Nie wiem, czy tak to mogę odmienić, ale łyżwę zjem, a bomby później wykorzystam.
I mam nadzieję, że ten vlog z dwóch dni Wam się spodobał. Z góry Was oczywiście przepraszam, że wczoraj nie było vloga, no ale nie chcieliście chyba minutowego vloga, gdzie raz bym się tylko odezwała i, i tyle, tak? Więc mam nadzieję, że vloga, vloga się Wam spodobał z dwóch dni. Jutro już wracamy spokojnie do codziennych vlogów. No i dziękuję za oglądanie. Buziaczki dla wszystkich i pa pa!